Mikołaj zawitał do polskiej szkoły nr 10 Świętej Marii Magdaleny we Lwowie. Dzieci, zwłaszcza te najmłodsze, czekały na tę wizytę z niecierpliwością.
Napisałaś już list do Świętego Mikołaja?
Tak. Położyłam koło łóżka i święty Mikołaj już zabrał.
Nasz kochany Mikołaju, to my, dzieci, przez rok cały robiłyśmy, co mogłyśmy, by zasłużyć na pochwały.
Specjalnie dla wyjątkowego gościa najmłodsi uczniowie przygotowali też piosenkę.
Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju nasz.
Dzieci bardzo się cieszą z tego powodu, są bardzo takie energiczne jak zawsze, tak, uczą się chętnie wiersze, przygotowują się, ćwiczą piosenki.
Polska Szkoła Świętej Marii Magdaleny ma bogatą, ponad 200-letnią historię.
Cieszy mnie bardzo, że teraz jest to możliwe. Ja jestem absolwentką tej szkoły i wtedy, gdy uczęszczałam do tej szkoły, to nie mieliśmy takiej możliwości spotykać w murach tej szkoły świętego Mikołaja.
Mikołaj w tej szkole jest tradycyjny i przy takim wspaniałym święcie, które dzisiaj dzieci miały, bo były misterium Świętego Mikołaja, dzieci widziały Świętego Mikołaja, dzieci podziękowały mu wspaniałą piosenką. Między innymi chcemy podziękować Fundacji Dziedzictwo Kresowe, która nas już trzeci rok pomaga nam z podręcznikami. Wspaniałe podręczniki, z których możemy korzystać, to jest elementarz odkrywców. To jest jeden z najnowszych podręczników na rynku polskim i właśnie Dziedzictwo Kresowe udostępniło nam te podręczniki, z których my możemy uczyć się i poznawać świat i poznawać naszą ojczyznę.
Nowoczesny Mikołaj tańczy roka, dzwonią dzwonki dyn, dyn, dyn. Nowoczesny Mikołaj tańczy roka, razem z dziećmi raz, dwa, trzy.